I może tam skończyć serii zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Pomóżmy tej parze.
Aldwin, my sweet, I'm here! I'm here! I even wrote you a poem. Are you here to steal Aldwin from me? Oh, but of course. His handsome face is a sight to behold.
Troubles of the heart.
I'm merely a worm next to a flower such as he. My words have not captured his fancy. He is immovable.
You chose the wrong words.
Listen to you. If you're such a poet, help me open the door to his heart.
Men are vain creatures. Sing of his strength and beauty. Compare him to a powerful mountain.
I shall try it your way, wordsmith. Aldwin, your shoulders stand tall and hulking like the king of the hills. My lips long to be caressed by your forested beard.
Ugh.
I will wait forever, Aldwin. Make me your ale muse, and together we'll froth with passion, ferment with love.
You seem an ill match for Aldwin.
Hmm.
You could find love elsewhere.
I refuse. Aldwin's scent, the fermented hops on his breath. He's unmatched by any other stallion at the alehouse.
I'm sure. Good luck then, whoever you pursue. I've done all I can.
Okej. Okay. No... Wow. Nie wiem, czy by to przyjął komplement, gdybyś jej powiedział, że podoba się mój alkoholowy wysiew, szczerze powiedziawszy. Yy, raczej... Raczej tak trochę dwa na dziesięć argument. Chociaż komplement, no ale... Pamiętajmy, że to jest inna epoka i tutaj być może to yy, rzeczywiście mogło być odbierane dobrze. Dla mnie jednak no nie. Po prostu nie, płotka. Słuchaj, już lepiej z tobą pojedźmy. Bo zasłyszymy, że komuś się podobają nasze kołtuny, czy, czy coś jeszcze innego. A tutaj będzie kobieta zdecydowanie bardzo osobliwa. No i też, no, umówmy się, komplementy to ona nie potrafi. Zdecydowanie nie. A tymczasem to już pora skończyć yy, Z, z cringe'em. I skupić się na eksploracji. Dlatego bierzemy się tutaj za pobliskie znaleziska. Jeszcze powiem tylko jedno, kończąc ten wątek definitywnie. A jeśli by nawet w najczarniejszych snach nie przyszło do głowy komuś powiedzieć, że, u, że podoba się tej osobie alkoholowy wyziew, to po prostu no, miejmy jasność. Ale po prostu być może pokazać, jak jestem mało kreatywny. A cóż. Akurat z tym mogę, mogę przeżyć. Dobra. Co jest tutaj? A to nie było właśnie gdzieś jeszcze opal przypadkiem tak na blisko, blisko? No jest. Powyżej. Ten ogień na akurat nie wygląda. Ale zobaczymy, czy się utrzyma. Raczej nie. Jest mamy drogę wolną tutaj na, na ten opal. I teraz gdzie? No teraz tu. Wypadało to też podobno. Nawet Skyet, moi drodzy, jest lokalizacją, w której y, powinno znajdować się truchło Ragnara, tego od Drengrów, tak? Najprawdopodobniej spoczywa gdzieś tutaj i być może uda nam się to odnaleźć. Niczego nie obiecuję, niczego nie gwarantuję w tej kwestii, ale słuchajcie, no poszukamy, tak? Jeżeli on jest od Drengrów, należy założyć, że no gdzieś jeszcze Drengrowie y, muszą być, tak? Nam zostało ile prowincji, o których robią sprawę? No poza Jorvik. Trzy? I chyba ubiliśmy trzech Drengrów. Na pewno go Norwegii i na pewno jednego tutaj, w Anglii. O ile nie dwóch. Więc jeszcze gdzieś powinno trzech być. Być może będzie jeden tutaj. Być może nie. Wow, a to się tak stwierdziło. A to też będzie jakieś zawirowanie. A tu jeszcze jest znajdźka do ogarnięcia, więc czemu by nie? To może na początek ta tajemnica właśnie. Może to będzie do zgadnięcia tutaj przy okazji wejścia jakiegoś.
Ja myślę, że warto się rozejrzeć. Dobra, Eivor, zsiadaj z konia. Z tego nic nie będzie. O proszę, skarb Brytanii mamy. No dobrze, w tym układzie. Jak najbardziej tak, jaskinia Wiccan. Odkryta. Mamy tu parę rzeczy do zgarnięcia na samym wejściu. Ciekawe, co tutaj przygotowali nam twórcy. Ale póki co widać dość dużo skakania. Przeszukajmy. Znaczy, przeszukanie. Tak, pochodnia. Może tu? E, chyba niezbyt. Ej, a tu dasz radę wejść? No przeskocz, śmiało. Ej, właśnie tutaj przytulił do ściany i oczywiście ma problemy, żeby się odkleić. O chłopie, nie, nie dobijaj mnie. Troszeczkę mnie próba cierpliwości z Eivorem. Ale nie pierwszy, nie ostatni, jak znam życie. Oho, słuchajcie, stał się cud. Eivor, Eivor skorzystał ze swojej zwinności i, i skoczył. No dobra, tutaj jest opal. To to na pewno. Jak tutaj wejść? Może tędy na ten przykład. Opal zgarnięty tutaj. To jest na wysoko, tak? Powiem tak, bardzo fajnie, że tutaj są różnego rodzaju lokalizacje przygotowane pod, pod te skarby. To właściwie nic jest na jedno kopyto. Więc można jak najbardziej tutaj znaleźć coś dla siebie. I szczerze mówiąc, ja z takimi lokalizacjami na wysoko przy marnym sterowaniu nie przepadam. Ja się w takich lokalizacjach bardziej męczę niż czerpię z tego przyjemność. Choćby ze względu na niepokojące niedostatki w kwestii A I i poruszania się postaci, tak? Dla mnie to jest mało przyjemne. Właśnie być może no jednak jestem to trochę paniką, która nie potrafi e, chodzić e, postaciami trudnymi w sterowaniu, takie nazwijmy, no ale Każdy, każdy jest inny. Klątwa wiedźmy. No dobra. To czytane. Ale czasem może... Patrzę, jak się tutaj zmieniła muzyka. To trochę creepy bym powiedział. Powiem tak, no... Jest to uczucie takie trochę, no... Za uszami, bym powiedział, niepokoju. Jakby tutaj coś miało nas zaraz wyskoczyć, jakiś jumpscare miał się pojawić. Ale na razie na to nic nie wskazuje. Czyli tutaj jest co? Wejście alternatywne? Pęknięta tarcza. Dobra. Trochę zobaczyliśmy. Ale wiemy już chociaż, że tutaj, tutaj nie, tu jest, tu jest wyjście, tędy nie idź. Jeżeli chcesz sobie wziąć skarby Brytanii. No to robimy sobie backtracking. I powinniśmy iść tędy. W sumie może to było właściwe wejście. Może tam to wejście było po prostu jako wyjście i weszliśmy od drugiej strony. Znaczy no, powiem tak, nie można zaprzeczyć, nie można wykluczyć, ale wypadałoby tutaj mimo wszystko, niezależnie od kierunku, tą znajdźkę zdobyć. A tu jest szczelina. Tędy więc i pochodnie zgadniemy od razu. Tutaj możemy się wspiąć, więc śmiało Eivor. Dobrze, i wróciliśmy tu, gdzie byliśmy. Hmm. Tutaj jakoś powinniśmy pójść. Czy możemy tędy? Móc możemy, więc skorzystajmy. To przeskoczymy? Przeskoczyć, przeskoczymy, owszem, ale nie na tyle, żeby tam się wdrapać. A tędy? A tędy myślę, że jak najbardziej. W sumie tu będzie można zejść za moment.
Teraz na to skoczyć. Bardzo też możliwe, że idę w złym kierunku w ogóle. Przynajmniej logika jest no nie, niewłaściwa. Ale to są po prostu uroki bycia gdzieś po raz, po raz pierwszy. Po prostu no nie wiesz, czy dobrze kombinujesz. I to jest spoko. Natomiast niespoko jest, kiedy utkniesz na jakiejś lokalizacji o pół godziny za długo, bo nie zauważysz jednego przejścia po prostu. A to też może, może się zdarzyć oczywiście. Czyli tędy nie pójdziemy, tak? Eivor, no do góry. Już chyba staniesz. Albo i nie. Tam jakby było przejście, to wygląda. Kurczę, poczekajcie. Hmm. Na drzewo. Tylko jak tam się wpakować? Już może my tam już byliśmy. A to jakby pójść maksymalnie w górę, to w sumie i tak nie wiemy, czy coś no odkryjemy, czy my właściwie dobrze kombinujemy. Też, no właśnie, to jest w tym kierunku. I pytanie, czy my stamtąd nie wróciliśmy? Przypadkiem? Czy to będzie pójść i się zorientować w temacie? Bardzo możliwe, że, że tak. No ale po prostu się upewnijmy. Eivor, przeskocz. Proszę ja ciebie. Tutaj nie da rady, no trudno się mówi. Ale tędy to już zupełnie insza inszość. Tak, tu mamy świecę. A tutaj, no tutaj byliśmy jednak. To tutaj, tu nie. Tutaj C nie chcesz pójść. Więc gdzie chcę pójść?
Która trasa jest najlepsza, żeby zdobyć tą znajdźkę? Tutaj być może to drzewo jest kluczowe. Tylko jeszcze nie wiemy, znaczy inaczej, nie widzimy jak. Tego też nie można, nie można wykluczyć. To wejście było, było tu. Hmm. A jakby pójść po tej gałęzi? Tutaj mi to raczej nic nie da. Ale pomyślmy chwilkę, jeżeli byliśmy w tamtą stronę, to spadało pójść po prostu no, no w górę. Tylko pytanie, jak to zrobić? Hmm. Tamtędy chyba nie da rady. Raczej, raczej nie przejdzie. No ale musimy po prostu zakombinować, tak? Tak, żeby było, żeby było dobrze. Hmm, popatrzmy tutaj jeszcze. No to drzewo właśnie. Tutaj mamy przeskok. Aj, Eivor, coś ty zrobił. Ktoś chyba zapomniał o swojej dziennej porcji ryby. I tym kimś nie jestem ja. Znaczy, to, to już byśmy tutaj, tutaj nie. Tu nie chcemy. Więc gdzie chcemy? Chociaż, a może coś przegapiliśmy po prostu. Macie też, no wiecie, niewykluczone. Tak po prostu może... Może być. O, widzicie.
What surprises await me this time?
Tego nie wie nikt, Eivor. A też można otworzyć. Więc mamy trochę... Trochę drobiu. Jednak cieszę się, że tędy weszliśmy.
Tutaj wolałbym... A, myślę jakoś te ptaki dziabnąć. Niechcący, ale... One właściwie krzywdy nie robią tutaj. Myślę, że nie chciałbym trafić żadnego z ptaków, ale no wyszło jak wyszło. Co dobrego, że co nas nie zadziobały, tak?
Must be blocked from the other side.
Czy jeszcze musimy to ustrzelić? Eivor, możesz się tym zacinać? Dzięki. Jakby tutaj puścić skan, to tutaj, tutaj nie, ten nie da rady. I skarb jest tutaj, tak? Pochodnia. Tam mi to nic nie dało. I w tym pomieszczeniu chyba niczego nie zrobimy już. Pytanie... Dobra, jest jakiś dzik. No ale... Na tym to się kończy. Ej, bo co zrobiłeś? Proszę cię bardzo.
Ah, go up! Damn you!
Dobra, nieważne. Raczej to przetrwamy.
Ah, shit! Shit!
Oj, Eivor, Eivor. Oprałeś nam pochodnie w jakiś wesoły sposób. No i patrz, mamy kąt na to. No teraz konsekwencje są jakie są. Ale na szczęście to mam już odblokowane. I jak to było to pomieszczenie? Mhm.
One more. They must serve some purpose.
Teraz zebrane. Znaczy, no troszkę to się przedłużyło. Ale finalnie skarb tutaj należy do nas, więc tak. Świat, gdzie my jesteśmy? Tu jest Wiccan. Tutaj musimy stąd jakoś wyjść. Nie no, wyjście sobie znajdziemy to bez problemu. I tu będę chciał teraz się pojawić. Właśnie punkcik jeszcze musimy rozdać umiejętności. I pójdźmy tutaj. Tutaj mam przecież jeszcze parę rzeczy do odblokowania. Choćby to. I do wejścia Eivor. Przyznam się wam, że ogólnie szliśmy dobrze. Tylko nie ogarnęliśmy, że ten lód już mogliśmy widzieć albo w Asgardzie, albo Jotunheim. No i w efekcie się tutaj troszeczkę zadławiliśmy, tak? Czy na dobrą sprawę oba wejścia były poprawne.
Tylko że trafiliśmy chyba na właśnie korzystniejsze. Tutaj właśnie ten opal jeszcze do zdobycia, ale najpierw może wyjdźmy, a później pokombinujemy, czy czegoś w tym odcinku zdobędziemy, czy nie. Powiem tak, mam nadzieję, że zdążymy, bo też no trochę długo pokusiliśmy w tej jaskini, ale możemy tutaj jeszcze oczywiście sporo rzeczy zrobić i w sumie ten punkt sytuacyjny jest tak blisko, że tu pojedziemy na początku. I tak mamy już ile skarbów Brytanii z, z eksploracji samej? Z sześć? Coś koło tego. Tutaj no pytanie brzmi, ile tego jeszcze nam zostało, ale sądzę, że y, raczej niewiele. Do, do tego no... Oho.
Can you see him down there?
Jest dzieciak kolejny.
The lake's dark and I'm cold. What can we do? Hey, you! Can you swim? Our father's down there, looking for treasure.
No. O, świetnie.
He dove way down deep, but I can't see him anymore.
Dobra, dzieciaki, pomogę wam, ale no, tak głęboko to nie ma, bez przesady. To że kwestia, że są właśnie dzieciaki i jednak no ich pojemność płuc jest znacznie mniejsza niż nasza. Tak czy tak, nie wiem, może możemy z nimi porozmawiać na sam początek. Wydostańmy się na, po na początek stąd i może ten dzieciak będący tutaj nam pomoże. Też nie ukrywam, nie jestem fanem zadań z dziećmi w Valhalli, bo jednak no wystawią one nas na spory test cierpliwości i jednak to trochę w moim przekonaniu psuje odbiór gry. Pancer najpewniej nie żyje, najpewniej umarł z... A, tutaj to było.
Here's their phone.
Umarł no z powodu tego, że przede wszystkim zimno, a dwa... No, zobaczymy.
Ale po prostu no musiał, musiał z tym mocno przemarznąć, tak? I w efekcie nie był w stanie tutaj no po prostu wypłynąć. No smutne wieści, ale musimy je przekazać. I cóż, liczymy, że dzieciaki sobie jakoś w życiu poradzą. Może mają jakąś matkę czy inną rodzinę. No ale cóż, nie każde zadanie kończy się happy endem, tak? Czego mamy właśnie dowód na naoczny, bym powiedział. Eivor, litości, chłopie, skończ pajacować.
That lake goes deep.
Did you at least find the treasure?
Yes. Take this bracelet your father sought. By rights, it's yours.
Thank you, brave traveler. We knew you would find it.
And what about father? Did you find him?
I saw no one. It might be that he went to find food. Where's the rest of your family?
Mother got sick and never got better. And now she is under the ground. There is no one else.
Rilda, remember? Father, sister, and Jorvik.
Sell that trinket for food, then travel to your aunt. Your father would wish that.
No cóż, jeżeli mogliśmy skłamać, to jak najbardziej to biorę.
This world is hard, and the gods care not.
No właśnie, Eivor. Słuchajcie, no to, to się za bardzo nie zmieniło, no ale... Szczerze, wolę nie przekazywać małym dzieciom informacji, że no słuchajcie, głupia sprawa, ale wasz ojciec utonął, tak? Jakby nie było... No, co innego to przekazać osobie dorosłej, nie wiem, takiego osiemnastolatka, co innego dziecku, które ma na oko między siedem, między pięć a siedem lat, tak? Dlatego mniejsze zło, po prostu lepiej, lepiej skłamać, a siostra pewnie przekaże, że znaczy tatuś jednak nie wróci, bo, bo coś tam, tak? Tymczasem synchronizacja. I moi drodzy, słuchajcie, na dzisiaj to będzie tyle. I tak się tego odcinka bardzo fajny postęp. Złupiliśmy klasztor, zdobyliśmy skarb Brytanii. Tutaj myślę, że poszło dość sprawnie. I słuchajcie, na dzisiaj tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Dla was widzimy się jutro, gdzie pójdziemy sobie tutaj. To obskoczymy już. I na sam koniec skoczymy do, do Jorvik. Tutaj też to zobaczymy, czy powinniśmy, ale to możemy zawsze zachować na, na później. Tak jak mówiłem się tyle. Dla was dzięki za uwagę. Trzymajcie się, pa pa.